Cześć, witajcie na kanale Grill trzysta sześćdziesiąt. Ja mam na imię Marcin i dziś zaprezentuję dla Was nowość z Webera, można by rzec młodszego brata Webera Traveler, czyli Weber Traveler Compact. To świetny grill przenośny nadający się na mały balkon lub taras, ale głównie zachwyci właścicieli kamperów czy przyczep kempingowych. Z takim kompanem każda podróż stanie się smaczniejsza. Zapraszamy do materiału. Idąc od góry, kocioł i pokrywa zostały pokryte emalią porcelanową, odporną na wszelkie uszkodzenia, również te podczas transportu. W środku grilla znajdziemy róż żeliwny o rozmiarach pięćdziesiąt dwa na trzydzieści sześć centymetrów z porcelanową powłoką dla lepszej nieprzywieralności potraw. Róż składa się z dwóch części. Większą część możemy zamienić na płytę żeliwną, dzięki której możemy przyrządzić smash burgery, szparagi, krewetki, jajka i masę innych potraw. Palnik o mocy trzy przecinek dwa kilowata zapewni nam zgrillowanie naszych ulubionych dań na balkonie, tarasie czy podczas naszych kolejnych podróży. System usuwania tłuszczu to tacka na dole kotła. Grill osadzony jest na składanym wózku, który z łatwością można złożyć do postaci, można by powiedzieć, walizki. Pamiętajcie jednak, żeby wcześniej wyciągnąć bądź opróżnić tackę na tłuszcz, jeśli wcześniej grillowaliście. Mamy tu dwa duże koła, które stanowczo ułatwią przejazd grillem w określone miejsce, a sama waga grilla osiemnaście kilogramów i małe rozmiary pozwolą go przewieźć w każdym schowku czy bagażniku. Traveler Compact zasilany jest jednorazowymi nabojami gazowymi z możliwością podłączenia do butli gazowej po wcześniejszym zakupie adaptera. Podsumowując, myślę, że Weber Traveler Compact najbardziej sprawdzi się jako niezawodny kompan waszych kolejnych podróży, ale równie dobrze sprawdzi się w waszych tarasach bądź balkonach. W tym odcinku to już wszystko. Jeśli macie do nas pytania, piszcie do nas, dzwońcie bądź wpadajcie do salonów w Krakowie na Medweckiego siedem i na Serafą pięćdziesiąt sześć. Przypominam o subskrypcji kanału. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć! Wojtek z Kubą jutro do pracy. Marcin w Bieszczady.